Nie moje mieszkanie. Daleko nie mam. To jest świetne. Ale zanim przekręcę klucz i wejdę do środka, czeka mnie przejście przez parę wymiarów strachu. Zaczynając od klatki schodowej. Wchodzi się do niej prosto z ulicy. Jest odrapana, brudna. Zapach nie dominuje w tym obrazku. To brak światła powoduje, że to, co widzę w ciemności, przybiera różne kształty. Oszukuje mózg. 3 piętra w górę. Na jednym półpiętrze okno otwarte na wylot. Otwarte na jeszcze większą ciemność. Nawet nie wyglądam przez nie. W głowie już widzę, jak wypadam przez okno, jak ktoś mnie wyrzuca. No bo czemu nie? Na pierwszym i drugim piętrze drzwi do mieszkań są uchylone. Jak to? To nie jest normalne. Czy to zaproszenie? Pułapka? Jestem na trzecim piętrze. A, więc te uchylone drzwi prowadzą do kolejnych korytarzy. Okej. To dobrze, pomyślałem. Ale to wcale nie dobrze. Przechodzę przez nie. Idę wąskim korytarzem, jeszcze bardziej zwąszczonym przez meblościanki, dywany, stare odkurzacze porozstawiane przy ścianie jak eksponaty. Skręcam z korytarza w lewo. Kolejny korytarz. Nie wiem, gdzie jest światło. Nie będę ryzykował, że to będzie jednak dzwonek do drzwi. Nie. Świecę telefonem. Labirynt. Jestem. Drzwi do mieszkania są przy drugiej klatce schodowej. Ilość niebezpieczeństw, ilość lampek awaryjnych, jakie teraz świecą mi się w głowie, paraliżuje mój ośrodek decyzyjny. Wchodzę. Matko, co za strach. Ale jestem. Przez okno po lewej widzę księżyc w pełni. Oświetla dokładnie wszystkie obiekty na dachu. Anteny, przewody. To jest piękne.